Witam wszystkich serdecznie na kanale Kolekcjonowanie Pasja. Zapraszam na kolejny filmik. Słowem wstępu chciałbym podziękować wszystkim subskrybentom, wszystkim osobom, które wytrwały. Znowu mnie nie było chwilę, ale byłem na szkoleniu rezerwy. Także już jestem, wracam. W międzyczasie postarałem się zamówić coś na niedzielny filmik. I nie przedłużając, zapraszam na rozpakowanie i film. W międzyczasie chciałbym jeszcze polecić nowy kanał, który pokazał się na YouTubie. Kanał Kamila, Pasjonat drugiej, Pasjonat Monet drugiej R P. Chłopak robi dobrą robotę, dużo wiedzy, dużo materiału do posłuchania, do obejrzenia. Kanał świeży, ale content jest bogaty. Przepraszam Was za szeleszczenie, ale muszę się z tym chwilkę uporać. Jak widzicie, monet jest więcej, bo zamówiłem sobie dziesięć sztuk. Tak jak za każdym razem robię. Ale może wyjmę jedną, zmienię scenerię i jedziemy z tematem. Jak już wspomniałem, jest to moneta pięciozłotowa, okolicznościowa. Na awersie widzimy orzełka w otoku pierścienia bimetalicznego z nominałem. Pod orzełkiem jest rok wybicia. Jest to moneta świeża, dopiero Narodowy Bank Polski wypuścił tą monetę w nakładzie miliona złotych. Na rewersie widzimy opactwo benedyktynów. Moneta waży sześć przecinek pięćdziesiąt cztery katalogowo. Średnica dwadzieścia cztery milimetry, grubość dwa. Stempel jest nieodwrócony. Projektant awersu jest Dobrochna Surajewska. Rewers Paweł Pietras. Monetka się <clears throat> fajnie prezentuje. Na rancie mamy bicie N B P dookoła.
Znowu mi się miesza, o tak. Przyznam się, że nie policzyłem, która to już jest moneta w serii, ale już trochę tych monetek wybito. Zaczęły się w dwa tysiące czternastym roku pierwsze dwie. I co roku sukcesywnie są wybijane po dwie sztuki. Był rok, gdzie wybita była tylko jedna moneta. Nie przedłużając, na zakończenie chciałbym jeszcze raz zaprosić do kanału Kamila. Zajrzeć w opis pod filmem, gdzie polecam kanały, które oglądam, sam subskrybuję. Zapraszam również do sklepu na zakupy s numizmatyka kropka p l. Ja dziękuję za wszystko, za wszystkie suby, za komentarze pod filmami. Zapraszam na kolejne materiały na moim kanale i do następnego. Cześć!